Naziści sami twierdzili, że pozaziemska społeczność była źródłem ich ideologii i stojącą za nimi siłą. Przez całą naszą historię organizacje bractwa deklarowały bezgraniczną lojalność wobec wybranych bogów, aniołów, kosmicznych istot, wniebowziętych mistrzów bądź innych temu podobnych nieziemskich istot, z których prawie wszystkie okazują się być nadzorcami skrytymi za zasłoną mitów. Towarzystwo Thule i nazistowscy mistycy twierdzili, że ich prawdziwi przywódcy pochodzą spoza ziemi. Swoich pozaziemskich mistrzów nazywali nadludźmi. Hitler wierzył w nadludzi apostrof i utrzymywał, że swego czasu spotkał się z jednym z nich, podobnie zresztą jak inni członkowie Thule należący do kręgu jego przywódców. Naziści twierdzili, że ich nadludzie mieszkają pod powierzchnią ziemi i są twórcami aryjskiej rasy. Dlatego właśnie uważali, że to Aryjczycy są jedyną czystą rasą na świecie, a cała reszta to genetyczni mutanci. Naziści planowali renowację ludzkości poprzez wymordowanie wszystkich, którzy nie byli Aryjczykami. Przywódcy nazistowscy uważali, że gdy tylko rozpoczną swój program oczyszczania rasowego i ustanowią tysiącletnią Rzeszę, podziemni nadludzie wrócą na powierzchnię ziemi, aby nią rządzić. Wierzenia nazistowskie są bardzo podobne do innych religii pochodzenia nadzorczego, które nauczają, że ludzie mają przygotować się do przyszłego powrotu nadnaturalnych bądź nadludzkich istot, które obejmą władzę na utopijnej ziemi. Podobnie jak w innych nadzorczych religiach, nadejście nazistowskich nadludzi miało zbiec się z ostatecznym sądem boskim. W sprawie tego sądu Hitler w początkowym okresie swojej nazistowskiej kariery oświadczył: Armia nazistowska, którą stworzyliśmy, rośnie z dnia na dzień. Żywię niekłamaną nadzieję, że nadejdzie taki dzień, gdy te zastępy urosną w bataliony, bataliony w regimenty, zaś regimenty w dywizje, gdy dawne kokardy, tasiemki lub rozetki noszone na czapkach jako odznaki, zostaną podniesione z błota i znowu będą powiewać flagi, gdy nastąpi pojednanie w akcie ostatecznego sądu boskiego, przed którym jesteśmy gotowi stanąć. Wygląda na to, że nazistowscy nadludzie wcale nie byli istotami pozaziemskimi, lecz pochodzili z ziemi, jako że przybyli rzekomo spod jej powierzchni. Hitler i jego mistyczni współtowarzysze w ciekawy sposób przeinaczyli obraz wszechświata. Według nich składa się on z nieskończonej skały, która wypełniona jest wieloma pustymi przestrzeniami. Inaczej mówiąc, świat przypomina kawałek szwajcarskiego sera, jest ciałem stałym z dziurami. Wklęsłe powierzchnie pustych przestrzeni stanowią powierzchnię planet, wśród których znajduje się również Ziemia.
Ludzie w związku z tym nie zamieszkują zewnętrznej powierzchni okrągłej kuli, lecz wewnętrzną powierzchnię pustej przestrzeni, do której są przyciągani przez siłę ciążenia. Według nazistów słońce wisi w środku pustej przestrzeni, zaś niebo jest zrobione z błękitnego gazu. Gwiazdy są z kolei maleńkimi obiektami, być może kryształami lodu, które są zawieszone w przestrzeni podobnie jak słońce. W tym nieskończonym, przypominającym szwajcarski ser, kamiennym wszechświecie istnieje wiele szczelin i pęknięć, które umożliwiają przemieszczanie się między pustymi przestrzeniami. Sąsiednią pustą przestrzeń zamieszkuje zdaniem nazistów rasa aryjskich nadludzi. Hitlerowscy podziemni nadludzie byli więc w rzeczywistości, w ów kuriozalny sposób, pochodzenia pozaziemskiego. Niech nikt nie sądzi, że nazistowski model wszechświata przypominający ser szwajcarski był jednym z rozmyślnych wielkich kłamstw Hitlera. Istnieją dowody na to, że nazistowscy przywódcy traktowali ten pomysł całkiem poważnie. Na przykład w czasie drugiej wojny światowej próbowali lokalizować brytyjską flotę za pomocą promieni podczerwonych kierowanych w niebo, wierząc, że trafią tam one na przeciwległą stronę wklęsłej powierzchni Ziemi. Bez względu na inne powody dobrze, że naziści przegrali wojnę, gdyż w przeciwnym razie musielibyśmy się uczyć ich koncepcji astronomii.